Witajcie kochani. Podziwiamy jeszcze jesień, póki jest. Dzisiaj bardzo symboliczny taki obrazek. E, tutaj jestem w moim ukochanym parku, gdzie energia złotych drzew, a w zasadzie złotych liści, niech symbolizuje złoto. <laughs> Niech symbolizuje obfitość. A nad nimi, tak jak widzicie tutaj, e, są ciemne, takie grafitowo, grafitowo-szare chmury. Tak wygląda mniej więcej energia, jeżeli chodzi o rynek finansów i rynek w ogóle związany z pieniędzmi. Ponieważ w czasach transformacji wszystko się zmienia. I jeżeli jeszcze nadal żyjesz w swoim urojeniu pod tytułem kiedyś będzie tak, jak było kiedyś, nigdy, to wyjdź absolutnie z tego stwierdzenia. Ponieważ w czasach transformacji to, co nas przygotowuje na nowe, inne wibracje, to są zmiany również na rynkach finansowych. I dzisiaj chciałabym porozmawiać o pieniądzach, a w zasadzie o czymś takim, co się nazywa obfitość finansowa, bezpieczeństwo finansowe, wolność finansowa. To są terminy, które używa się bardzo tutaj w zasadzie jako przycinka w, w krajach anglosaskich i dla nich to jest normalne, że żyję godnie, mam dobrą płacę, żyję godnie, moja rodzina ma godne warunki, dzieci się uczą godnie i normalnie. A, I to jest dla nich po prostu taka podstawa. Ja uważam, że to na całym świecie powinno być podstawą, natomiast niestety, jak wiemy, na całym świecie nie jest to podstawą. Um, ale wracajmy tutaj. Krótko i konkretnie, słuchajcie, fakty, zero ściemy e, o tym, co na dzisiaj, na ten czas w ogóle przemian, e, że tak powiem, radzę, bo sama ze sobą pracuję, ale również z ludźmi, również z klientami, e, jeżeli chodzi o pieniądze, o rynek finansowy, o bezpieczeństwo, o obfitość. Krótko, bo wiecie, to można godzinami mówić, ale najważniejsze dla mnie na ten moment jest punkt pierwszy, abyś wyszedł ze swoich przekonań, czy obojętnie, czy to jest zawarte w karmie rodu, czy to jest zawarte w tobie z poprzednich wcieleń, czy to jest zawarte z poglądów mentalnych, które wbijali ci, nie wiem, w szkole, w pracy, w kościele, whatever. Żebyś wyszedł z poglądów, nie umiem, nie potrafię, nie nadaję się, nie chcę, nie mogę, nie wiem, żyć godnie, mieć dobrej pracy, godnej pracy, po prostu godnego, materialnego życia. I to takiego życia, wiecie, z, z serca, opartego na e, dochodach z twoich własnych talentów. Wychodzimy ze starych przekonań o pieniądzach. Ja znam, ja znam mnóstwo ludzi, którzy, którzy są bardzo, bardzo bogaci. Nawet mia, mam klientów e, z pierwszej setki. I, i jeżeli człowiek ma talenty, to po prostu te pieniądze do niego płyną. I bardzo ważna rzecz, ma talenty, realizuje i jest wolny od blokad. Pewnie, że prowadząc działalność gospodarczą, a ja prowadzę całą ży- całe życie, e, masz dużo wątpliwości, porażek, wzlotów, upadków, nie? <laughs> Też jest fajne, że w tej kulturze tutaj mówi się, jak nie upadniesz, to nic nie wiesz o biznesie. <laughs> Bardzo mi się to podoba. No taka jest naprawdę prawda, tak?
I okej. Więc wybij sobie z głowy wszelkie negatywne poglądy na temat bogactwa, na temat pieniędzy, na temat obfitości, na temat, na temat y, godności życia, godnego życia materialnego. Tak? Wychodzimy już, wychodzimy z biedy po prostu, no. Wychodzimy też z biednych poglądów. A drugi punkt, który jest bardzo ważny na ten moment, bo kiedy już nie masz, nie masz jakby żadnych zahamowań, w sensie oprócz takiego, jak ja to nazywam, kontrolowane ryzyko, nie? Kontrolowane to jest słowo bardzo, ko, ko, <laughs> wiecie, może kontrowersyjne i mało precyzyjne, ale mówię to celowo, ponieważ każdy z nas jest inny, każdy z nas może prowadzić inny zakres działalności i ryzyko w mojej pracy będzie zupełnie inne niż ryzyko, nie wiem, prowadzący fabrykę, nie wiem, szycia fajnych sukienek. Więc dlatego operuję tym słowem. Kontrolowane ryzyko, to znaczy, żeby łączyć intuicję, to jest bardzo ważne, z mózgiem, który ma pomysły, tak? Bo mózg wprowadza rzeczy w świat materii, a intuicja, czy w ogóle energia kreacji z wysokich poziomów wprowa- wymyśla je, tak? Czy tak naprawdę energia męska z żeńską się spotykają i one we dwie mają przynieść ci tutaj godne życie na tej planecie. Tobie, twoim dzieciom i komu jeszcze tylko zachcesz. Ale zacznij od siebie, tak? Zaczynamy od siebie i to jest najważniejsze na ten moment, bo jak ty będziesz miał godne życie, to twoje dzieci i twoja rodzina również. I tutaj jest bardzo ważna, bardzo ważna rzecz, aby po prostu się, no mówiąc tak banalnie, nie poddawać, tak? Porażka to jest coś normalnego, błędy są normalne. Błędy nas uczą. To jest właśnie to, co zawsze mówię. Jak nie wyjdziesz ze strefy komfortu, to znaczy, że, że się nie rozwijasz. Strefa komfortu, jak sama nazwa wskazuje, jest od komfortu, nie od rozwoju. Więc it's up to you, tak, kochani? Trzeci punkt, yy, który jest bardzo ważny teraz, abyśmy zrozumieli, że w czasach transformacji, jak sama nazwa wskazuje, e, nic nie jest przewidywalne, jeżeli, wiecie, tak na sto pięćdziesiąt procent. E, Więc załóż sobie w swoim biznesie, że wszystko się może zdarzyć. <laughs> Taka jest prawda. E, Nie pytajcie mnie o to, czy będzie wojna, czy nie będzie, czy będzie kryzys, czy nie będzie. Przecież widać, że pewne symptomy, nazwijmy to, są. Tego się nie da ukryć. I to obojętnie, czy gdziekolwiek mnie słuchasz na świecie, a ja sobie siedząc tutaj w tych pięknych warunkach przyrody w Irlandii, to po prostu już jest. Tylko jest kwestia, na ile on się skumuluje i w jaką stronę pójdzie. I to od ciebie zależy. To nie jest hasło, wiecie, do paniki, tylko to jest hasło do racjonalnego i kreatywnego myślenia. Czyli znowu, tak jak mówiłam przed chwilą, włączamy intuicję, włączamy umysł z ryzykiem, które jest w miarę Ostrożne, ale jednak jest ryzykiem, bo bez ryzyka nie ma rozwoju. Yy, I czujesz, co na ten moment, jak mogę zabezpieczyć to, co jeszcze mam, co jeszcze mi zostało, co mogę z tym zrobić. Bo kochani, to jest naturalny stan rzeczy, że następne lata przyniosą rewolucję, jeżeli chodzi o e, działania rynków finansowych. I to nie trzeba być ekspertem i nie trzeba kończyć ekonomii. Po prostu to wystarczy mieć dobrego czuja, że tak jak wszystko siada i będzie siadać, bo się zmienia i to jest normalne, to również to siada, a żeby nie powiedzieć, kiedyś łupnie. <laughs> Bo powstają nowe, fajne metody na rynki finansowe, które są, um, które są, um, no wiadomo, starają się być elastyczne, tak jak wszystko. Um, więc bądźcie czujni, bądźcie uważni. I co mogę, jeżeli mam jakiś zapas jeszcze pieniędzy czy jakichś innych dóbr, gdzie ja mogę to mądrze, jak to się ładnie mówi, ulokować. Czwarta zasada to jest zasada e, tego, abyś zrozumiał, że mm, wszechświat jest nieograniczony. <laughs> To jest fajna zasada i to jest co, to, co chciałabym optymistycznym akcentem zakończyć moje krótkie podsumowanie faktów o rynku finansowym na, w czasach transformacji. Słuchajcie, ta ziemia i to, co idzie nowego, potrzebuje kompletnie nowych rozwiązań. I ja znam mnóstwo ludzi, którzy wyszli ze starych struktur, bo jak każdy z nas, to jest normalne, ale tworzą teraz zupełnie coś innego. Właśnie na bazie swoich nowych, genialnych pomysłów, nie wiem, obliczeń, doświadczeń, pomysłów przede wszystkim, tak? Czyli energii kreacji. Ponieważ wyobraźcie sobie, Matrix upada i świat, może nie żąda, tak? Ale świat jest przygotowany, świat oczekuje nowych rozwiązań na każdej płaszczyźnie. Ludzie tworzą nowe domy, nowe rozwiązania technologiczne, nowe rozwiązania, jeżeli chodzi o medycynę, nowe rozwiązania, jeżeli chodzi o szkołę, nowe rozwiązania, jeżeli chodzi, nie wiem, o metody nawet, nie wiem, pedagogiczne, psychologiczne. Kochani, to jest niesamowicie fajny czas, bardzo dobry czas. Idzie nowe i to nowe wymaga nowych rozwiązań. Słuchajcie, to jest nieograniczony rynek tak naprawdę na dobrą sprawę, tak? Tylko jest kwestia, czy ty tak bardzo jeszcze będziesz się czekał na jakiś cud, na jakieś układy, które i tak się rozpadną, na bazie starych energii, starych schematów, nie wiem, ekonomicznych i innych, czy po prostu powiesz sobie, okej, mogę teraz mądrze zaryzykować i wymyśleć coś innego. I idę w to. Póki jest jeszcze czas.
Bo później, no wiecie, konkurencja jest cały czas, to jest normalne. Fajnie, że jest konkurencja. Ja lubię, ja kocham swoją konkurencję. A rynek i tak najbardziej sprawdza konkurencję. Więc ja się nie boję o siebie. Natomiast popatrz na to jako możliwość, to co się dzieje teraz, nie jako dramat i koniec świata, tylko możliwość rozwoju swojego biznesu, swoich talentów. Kurczę, ścieżka materii to jest ścieżka również przejawiania boskości twojej, mojej, innych, tutaj na ziemi, w świecie materii. Z czym przyszedłeś na ten świat? W czym jesteś dobry? A może nie wiesz, że jesteś dobry? To poszukaj. Ja chyba do końca <laughs> życia będę optymistką. <laughs> Tak mam. Czasem za to płacę jakąś tam cenę. Okej. Wnerwię się i idę dalej. <laughs> Kochani, idzie nowa ziemia. Więc nie patrz, co oni wymyślą, żebyś coś zabrać. Patrz, co możesz ty dać z siebie, dla siebie, dla innych. A pieniądze za tym przyjdą. Uwierz mi. Ja tak zrobiłam i tak mam. <laughs> Dlatego siedzę tutaj, jestem szczęśliwa. <laughs> No, to co? Wymyślamy, tworzymy. Medytuj, kreuj, działaj i bądź szczęśliwy. Tu i teraz. Najlepszego, kochani, dla Was.